Cześć, witajcie, z tej strony Olek Power i widzimy się w kolejnym odcinku z Movie Battles. Wszedłem właśnie przed chwilą na serwer. Jeszcze raz mnie wywaliło, bo zmieniali mapę i niestety. Ale już jest wszystko w porządeczku, więc zaraz będziemy walczyć. Jesteśmy po stronie rebeliantów, jesteśmy... No, chciałbym być po stronie rebeliantów. Bo znowu mnie coś nie dodaje. Proszę, dodaj mnie tym razem. Jest, dobra, okej. Okej. Ej, chcę przejść. Nie wiem, czy mam takiego dużego pinga. Mam nadzieję, że to zaraz zmaleje. Ach. No nie, no bez jaj. Malej, nie rośnij, malej. Boże. Dobry jest. No, dojdź do 1000, tak sobie, spoczko. No tak, rośnie jeszcze bardziej. Dobra, zaczął maleć. No, to nieważne. Gdzie tu ktoś jest? Może im pomogę. Uwaga! Gdzie jestem? <laughs> Where I am? Hello? Nie no, powinno... Raczej ten ping powinien spaść chyba do tego. No tak. Zawsze, zawsze fragi. Czemu wracać na Dotwa? Ja już żygam <laughs> Dotwem, nie chce mi się na nim grać. Naprawdę za dużo jest już mam tego Dotwa. Zabiłeś go? Nie? Bardzo ciekawy odcinek, bardzo. No zabij go. Gdzie jestem?
Dobrze ci idzie, Ben. Dobrze ci idzie. Wierzę w ciebie. Patrz. Patrzcie, jaki on jest dobry. Patrzcie, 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 patrzcie. Tak, pięknie. Zabił. Dacie mi... Ja już mogę grać? Mogę grać? Dobra, zaraz wejdziemy do gry i od razu zginiemy. Ja wam to mówię. Dobra, chodźmy dołem. Wziąłem sobie Kenobiego, ale zaraz chyba się zmienię na Szolohana. Okej. Ja pamiętam, jak tu z kuzynem grałem kiedyś, to zawsze ja biegłem sobie dołem. On zastawiał na mnie pułapkę, właśnie tak jak ten. O, mówiłem, że zginiemy. Dawno nie grałem. Będzie już, nie wiem, od ostatniego odcinka nie grałem w ogóle. Ostatni odcinek chyba był z miesiąc temu. Hero. Weźmy sobie Hana. Han jest poczciwy. Han 1, tak. Ostatnio strasznie dużo książek z Gwiezdnych Wojen przeczytałem. Szczególnie z przygodami Hana Solo. Więc mam fazę na niego. Shit! This is a shit! No i co teraz zrobisz? No nic nie zrobisz. Nie no, w sumie jakby odskoczył i tak wycelował w to. I... Proszę państwa, zaraz giniemy wszyscy. Wow! Ben! Why so serious? Ten mnie zabił. Ty, następnym razem ja go zabiję. Dobra, szukamy naszych. Jeżeli tu strzelają, to musi tu być nasz. Ale, czekaj. To nie, to nie, to nie, to różowe. O, to jest nasz. A, ostatni. Okej. Obserwujemy go. Sobie poradzi, wierzę w niego. Wierzę w niego po prostu. To jest...
No patrzcie, nawet sobie nieźle radzi. Radził sobie nieźle. Musicie przyznać, ja bym już zginął 5 razy. Nie, muszę namówić kuzyna, żeby ze mną pograł, bo tak samemu to trochę nudno. Trochę, a z nim to są naprawdę jaja. Czekaj, już. Jedźmy. Dum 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 dum. Otworzone. Czekajcie. <gasps> Nie mam granatów. Co ja teraz robię? Umrę. I am scared. He died. Wow. Wow! Nie. Nie, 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 dobra. Arc Trooper może? Naprawdę odzwyczaiłem się grać. Czekajcie, co to jest? Westar Scope. A weźmy sobie takiego builda. Odzwyczaiłem się grać, naprawdę. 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 Nie, żebym lamił. Odzwyczaiłem się po prostu.
Not another thing to fall from.
No i gościu zginął. What? <laughs> No właśnie. What? Dobra, oni poszli bokiem jakoś. Właśnie, którędy to się... A, to się w drugą stronę chyba idzie. Bo w sumie wszyscy lecą tym głównym przejściem. A można by było polecieć bokiem, żeby ich właśnie zajść. Tak zrobimy. Tak zrobię. Już wam mówię. Właśnie sobie chyba tego CMP mapy ściągnę, bo jest ich więcej. Wiem, że jest tam Geonosis Arena i się trochę serwerów potworzyło właśnie na te mapy. I sobie chyba ściągnę i pogram sobie na tych nowych. No tak w sumie już gramy na tych samych cały czas. Albo chyba nie wiem. Na Mustafarze może jeden odcinek... Nie, nawet chyba nie było żadnego z Mustafaru odcinka. Ja też nie grałem na wszystkich mapach. Jedynie co to co sobie spróbowałem serwer tworzyć, ale nadal nie umiem. I nie wiem jak.
Wow. Jaki snajper. Dum, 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 dum. Mogliby jakąś taką, nie wiem, tego Battlefronta 3 czekam i mam nadzieję, że na kompa wyjdzie. Jak wyjdzie na kompa Battlefront 3, to będzie dobrze. Czy to Battlecry ma się nazywać? Nie wiem. Nie wiem, jaka nazwa ma być tego, ale wiem, że EA zapowiedziało. Więc oh fucking god. Gościu jest dobry. Gdzie jest ostatni? Tu jest Mando jeszcze jeden. Aha, tylko on. Prawie, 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 prawie. Ja nic nie widzę. <laughs> Dobra. Dobry jest. <laughs> Gościu był dobry. Jaki aimbot. Dobrze mu szło.
3, 2, 1.
O matko. Dobra. Ja idę tędy, nie wiem jak wy. Weźmy sobie snajperkę. Nie, idę tamtędy. Ty sobie rób co chcesz. Wolę zginąć. Może otworzysz? Nie tak miało być. Please, open.
There's no one here. I need a medic!
Wow! Wow, zabiłem kogoś. Wow! Nie sądziłem, że tak szybko się drzwi zamkną. Dobra. Idziemy? Idziemy. Granat. Granat! I am alive. Dobra. Dobra. Lag, lag. Jestem... No nie, nie laguję już tak. Jestem jednym z nielicznych, którzy żyją.
Dobra. Proszę. Wow! Ajajaj. Ale dobrze szło nam klonem. Dobrze, bardzo dobrze. Jednego zabiliśmy. Co tam, że miał jedno życie jeszcze, ale... Wierzę w niego. Ja w niego wierzę. A gdzie jest Mike? Mike. Awka. Spoczko. Napiszmy ich. Last. AFK. Czum, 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 czum. Już go zabijcie, no. I tak nagle nie AFK. Ale by mi się oberwało. Za kłamstwo. A, dobra. On tak to, jak on to specjalnie robi, to jest dziwne trochę. Tak specjalnie stać na swoim, przecież to się nic nie ten, nic się nie dzieje. Przecież nic się nie dzieje wtedy. Stoisz na spawnie i czekasz, aż do ciebie przyjdą, to jest głupie. No zabij go. O, ciało ci się wygło. Lol. Nie idzie mi coś, nie idzie. Nie mam skilla. Nie mam skilla w ogóle. Wait. Byś mnie zabił. Dobra, trochę Jedi się tu narobiło. Trzech.
Let's see what you're made of.
Trzech Jediów.
Let me show you how it's really done.
My jesteśmy wkurzonym klonem.
Let me show you how it's really done. Is that all you've got?
Moja wina. Nie, no ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie. Po prostu nie. Po prostu nie. Się nie zgadzam. Nie mogę tak lamić, po prostu nie mogę. Się czuję taki... Nie mogę po prostu. Zabij go. Zabij gnoja, zabij.
Dasz radę. Wierzę w was. Tak, pięknie. Granat ci wpadł. Jezu, co, nic nie widać. Sykes dobrze sobie radzi. Albo nie wiem, czy to mam czytać jako I, czy co? <laughs>
Heavy defenses.
O. Ach. Dobra, ona nie żyje. Kto u nas jeszcze żyje? Żaden Jedi chyba. Nie, jeden Jedi żyje, ale który to? A, Speedy. A. Ogólnie jakoś mało teraz jest gier. Raczej nie zapowiada się w sumie. Jedyną teraz, którą ma wyjść z Gwiezdnych Wojen gier, to jest właśnie ten Battlefront 3, ale on dopiero chyba ma wyjść w 2015 na marzec, mi się wydaje. Na marzec, a... Tak to wszyscy teraz chyba grają właśnie albo w Movie Battles, albo w Battlefronta 2. Bym zagrał w The Force Unleashed, ale... Nie! Głupia.
Let's see what you're made of.
Ja chcę to.
You think you can beat me?
Jedziemy. O! Odda. Dobra. Jak tak, to tak, to idziemy tam. Dum, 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 dum. Chodźmy wszyscy tędy. Nikt nie zauważy. Mogliby jeszcze jakąś aktualizację dodać tylko Obi-Wana z drugiej części w pelerynie. Mogliby. Ups. Nie zdążyłem odepchnąć. I nic nie widzę. Ja go odpycham, a ty go przyciągasz, tak?
Let's see what you're made of.
Wow. Kto mnie zabił? A przynajmniej zabrałem do piekła jednego ze sobą. Dobra, jeszcze jedna runda. Naprawdę mi tak nie idzie teraz.
O. Tak w sumie, wiecie co, będzie trochę tak kłopot z tymi odcinkami do... Jeszcze 2 tygodnie, po 13 czerwca powinno być już ok, bo mało tych, mało... Raczej już będę miał po wystawieniu ocen i będzie spokój, a teraz to jeszcze trzeba się uczyć, niestety. Niestety. Właśnie, no wtedy w Tora jeszcze bym pograł. Opowiadał wam o książkach, pograł z kuzynem. Namówił kuzyna, żebyśmy pograli razem w Movie Battles. Będzie dobrze. Ale to musicie jeszcze 2 tygodnie wytrzymać. Tak przez te 2 tygodnie jeszcze będę tak mało odcinków. Potem będzie trochę przerw w sierpniu, ale to spowodowane będzie spowodowane z tymi. Raz moimi wyjazdami, raz tym, że będę nagrywał ten film dla was. Wow. Szybciej, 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 szybciej. Chyba się zamykają, chyba się zamykają. Uff. Dobra, otwórzmy. O kurde. Prawie bym spadł i bym się zabił. I bym znowu zginął. I bym się wkurzył. Dobra, to my wchodzimy od zaplecza. No, z takim pingiem to ja mogę sobie wejść, naprawdę. Ach, ja pierdzielę, nawet nie mogę. Nic nie widzę, nie wiem, co się dzieje. Proszę, nie. Nie, no takie... Dobra, nieważne. No, to dziękuję wam za odcinek. Był naprawdę porywający. No i cóż, widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, hej.